Od małego gram w to, bo to wiem, że to moja życiowa szansa. Odstawiłem później muzę, ale po latach wracam. Przez ten cały czas moje grono zaczęło się narastać. Odstawiłem dupy, bo miłość mnie wykańcza. Już nie jestem skuty brzemię, we mnie tylko prawda. Chociaż nienawidzę ludzi, nienawidzę kłamstwa. To wiem, że muzyka to moja życiowa szansa. Zostawiłem złych ludzi, teraz świecę jak gwiazda. Biegiem czasu dużo w życiu się nauczyłem. Nie jeden w moim wieku nadal jest kretynem. Teraz dużo czasu wkładam w muzykę i pracuję nad nią z moimi braćmi, trzyma nas solidarność, a nie żaden banknot, już nie schodzę nigdy na dno. Cały czas walczę z samym sobą, wcale nie jest mi tu łatwo. Chcę pokazać mamie, że naprawdę warto. Może i nie od razu zobaczy cały świat to, ale za parę lat wiesz, że uda nam się, bro. Teraz każdy mówi, że to będzie nasz ten przyszły rok. Dużo planów jeszcze przede mną, nie zatrzyma mnie żadna hoe, żadna hoe. I tak teraz czekam na mojego tutaj brata, no bo muza kiedyś będzie nam się tutaj jej zwracać. Ciągle robimy to, nigdy się nie zatrzymujemy. My mamy to w swoich genach, ciągle to jej przejmujemy. Pominąłem stare czasy, pominąłem stary bieg. Jeszcze nie wiedziałem, że kiedyś może udać nam się. Dobrze o tym wiesz, teraz wygrana przed nami jest. Małego gram w to, bo to wiem, że to moja życiowa szansa. Odstawiłem później muzę, ale po latach wracam. Przez ten cały czas moje grono zaczęło się narastać. Odstawiłem dupy, bo miłość mnie wykańcza. Już nie jestem skuty brzemię, we mnie tylko prawda. Chociaż nienawidzę ludzi, nienawidzę kłamstwa. To wiem, że muzyka to moja życiowa szansa. Zostawiłem złych ludzi, teraz świecę jak gwiazda. Ja muszę nieść swoje życie na barach, nigdy się nie podawać, rzucić niepotrzebny balast. Zawsze siano zarabiać, nie dać się ich złapać. Biorę głęboki wdech, zielone barwy zawsze umieją figle płatać. Ja nie mogę już się zatrzymać. Muzyka to moja droga używka. Receptura na nią nie jest bita. Zawsze inne brzmienie, inna liga. Na dysku mam najebane pełno traków. Ciągle wybieram, który z nich smakuje do mojego trapu. Cały czas wybieram to i jestem w dylemacie. Nigdy więcej razy nie wyląduję w celibacie. 100 tysięcy będzie leżeć na podłodze, bracie. Lepiej spójrz na nasze wygrane. Od małego gram w to, bo to wiem, że to moja życiowa szansa. Odstawiłem później muzę, ale po latach wracam. Przez ten cały czas moje grono zaczęło się narastać. Odstawiłem dupy, bo miłość mnie wykańcza. Już nie jestem skuty brzemię, we mnie tylko prawda. Chociaż nienawidzę ludzi, nienawidzę kłamstwa. To wiem, że muzyka to moja życiowa szansa. Zostawiłem złych ludzi, teraz świecę jak gwiazda.